Na ulicy ruch szalony, rosną mury z każdej strony.
A na planie piękne domy zadziwiają swym ogromem.
Obok domów zieleń drzewa,
w drzewach ptaki będą śpiewać. I już wiem, i już wiem, to jest właśnie M D M. Bo M D M, bo M D M rośnie w górę z każdym dniem. Na dole piach, na dole gruz, a tu piętro widać już.
Wieczorem ze zdumieniem patrzę, reflektor świeci jak w teatrze. To robotnicy dniem i
znoszą. I tak jak sen, wspaniały sen, wstaje nowa M D M. Bo M D M, bo M D M rośnie nocą, rośnie dniem.
Młynów,
Ale wszystkie muszą zblednąć przed tą nową, przed tą jedną, przed dzielnicą, co wyrasta w samym sercu mego miasta. Więc już wiem, więc już wiem, chcemy mieszkać w M D M. Bo M D M, bo M D M rośnie w górę z każdym dniem. Na dole piach, na dole.